W trakcie studiów e, rozszerzyłam swoje właśnie zainteresowania o muzykę klasyczną i pamiętam, oglądałam różne nagrania z, z jakichś wielkich, wspaniałych sal koncertowych i zastanawiałam się, w której będę kiedykolwiek, a później stwierdziłam, po co mam być? Wybuduję ją sobie. I tak szczerze mówiąc, wtedy, krótko po tej myśli, dowiedziałam się o tej budowie i stwierdziłam, to jest to, to jest, to jest moja przyszłość. I tak oto jestem. Spodobał mi się zespół, współpraca. E, właśnie takie złożoność tego projektu, że wymagała współpracy, jakby, że takiego mm, zespołowego działania, odpowiedzialności i to było czymś ciekawym przy tak dużej inwestycji, że można właśnie posiąść taką umiejętność, y, gdzie w większości małych budów tego się nie doświadczy. To było coś wspaniałego, ale budynek tak. No i zaczynały się coraz ciekawsze e, etapy na budowie, których byłam ciekawa i nadal jestem kolejnych i kolejnych i kolejnych. Skala projektu i tego budynku. E, Zaawansowane technologie, jeżeli chodzi o posadowienie, e, fundamenty tego, tej inwestycji, e, gdzie wtedy był akurat ten etap, e, w pięknej okolicy, a jednocześnie trudnej, bo to jest nad jeziorkiem, więc dużo ciekawostek, dużo ciekawych rzeczy, na których nikt, mało kto wiedział, tak? Nikt tak nie, nie podejrzewał, że będzie miał do czynienia, więc to było wspaniałe, że taka, taka euforia różnych doznań.